Kwiecień, co jest też dużym wynikiem. Myślę, że ta praca, która była naszym wspólnym tutaj udziałem i pani poseł, i naszych mieszkańców, naszego samorządu, no dała rzeczywiście te właśnie owoce w postaci takiego wysokiego wyniku. Każdy, kto gdzieś się w jakiś sposób zaznaczy, tak, zaznaczy swoją obecność, zaznaczy swoją pracę, inni doceniają tę pracę i potrafią też się później odwdzięczyć w postaci nawet oddanego głosu. To jest bardzo ważne, że byliśmy razem przy wyborach samorządowych, teraz byliśmy razem przy wyborach do Parlamentu Europejskiego i za chwilę też mam nadzieję, że będziemy robić wszystko, aby być również razem przy wyborach do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. To takie podziękowanie i jednocześnie taki ukłon w stronę Państwa, żebyśmy pamiętali, że są osoby, które nas wspierają, są osoby, które cały czas zabiegają o nasze interesy, interesy naszej gminy, ale też są przy nas w takich sytuacjach zwykłych, codziennych, jak na przykład wyjazd na wycieczkę i też pani poseł towarzyszyła naszej młodzieży od początku do samego końca podczas tej wizyty w Sejmie i w Senacie. W Senacie to była taka, bym powiedział, e, niespodzianka, ponieważ tak się nie zdarza, że jak ktoś jest w Sejmie na wycieczce, od razu jest, jest możliwość zobaczenia Senatu, a tu się okazało, że przy odrobinie e, zaangażowania e, i przy wsparciu pana marszałka e, Karczewskiego udało się również być na sali plenarnej Senatu. Również było, była, była rozmowa z panem marszałkiem, była rozmowa również z panem, z panem Jakubem Kowalskim, który jest ministrem Kancelarii Senatu. Też nas, nasz taki dobry przyjaciel, który nas wspiera z ramienia również i Sejmiku, bo jest też radnym Sejmiku Mazowieckim. Proszę Państwa, to tyle chyba tych wszystkich podziękowań i tych wszystkich ukłonów w stronę wszystkich Państwa. Myślę, że ta współpraca i to, ta, ta, ta życzliwość i wzajemne zrozumienie przynosi naprawdę dobre owoce. I chciałbym, żeby tych owoców dobrych u nas było znacznie więcej, ponieważ zobaczcie Państwo, przyjeżdżają do nas goście, którzy się lubią tym karmić, bo w gminach powiatu lipskiego i nie tylko powiatu lipskiego e, takich relacji po prostu nie ma. Bądźmy tym dobrym przykładem na przyszłość. Zobaczcie Państwo, teraz ostatnio miałem taką sytuację, że często byłem gościem w mediach, zarówno tutaj lipskich, jak i radomskich. Wywiad telewizji Zebra, wywiad w Radiu Rekord, wywiad teraz ostatnio w Radiu, w Radiu Lipsko. I proszę Państwa, wypowiadałem się w tych mediach naprawdę bardzo przyjaźnie i bardzo życzliwie o naszej współpracy. Podkreślałem tę, te relacje, które budujemy, bo proszę Państwa, kiedyś mogliśmy przeczytać w naszych mediach lokalnych, w Echu Dnia czy w innych mediach. No, słyszeliśmy kilkanaście lat temu jeszcze dosyć dziwne słowa, oceny o naszym samorządzie. Nie były to sprzyjające po prostu naszemu rozwojowi gminy. No jak tak nas widzieli, prawda, tak nam pomagali. A jeśli widzą w nas pewną jedność, pewne zaangażowanie, widzą wspólne dążenie do pewnych celów, to na pewno powołamy też tych sojuszników z zewnątrz, tak?
I myślę, proszę Państwa, że powinniśmy pracować dalej nad tym, by te relacje były coraz lepsze, bo naprawdę wszystkim się nam opłaca. Wszyscy z tego korzystamy. I mieszkańcy, chyba przyjemniej jest mieszkańcom słuchać, że w gminie Rzeczniów nie kłócą się, tylko się porozumiewają, dochodzą do wspólnych rozwiązań w atmosferze życzliwości, niż że wykłóciliśmy na przykład. Bo takie są też w ogóle działania w niektórych samorządach, że udało mi się wywalczyć, udało mi się wykłócić. Proszę Państwa, nie tędy droga, bo ja uważam, że powinniśmy raczej dochodzić do tych rozwiązań w sposób taki pokojowy, <laughs> życzliwy, a unikać właśnie tej walki, bo te walki były kiedyś, proszę Państwa, bardzo modne w naszej gminie, ale skończmy z tymi dążeniami do tego, bo komuś się może przykrzy w ogóle, może tęskni do tych walk, ale niech to porzuci, bo to jest naprawdę droga, droga donikąd, droga, która po prostu prowadzi na manowce. Więc tak to skwituję, tak to spuentuję na koniec mojej wypowiedzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do kolejnego punktu. Praktycznie to jest takie jakby wspólne sprawy różne. Czy ktoś? Proszę bardzo, pan Jacek.
Korzystając z okazji, chciałbym jako prezes Stowarzyszenia Ster w imieniu swoim i wszystkich członków stowarzyszenia zaprosić wszystkich Państwa na nasze rzeczniowskie wesele, które się odbędzie pierwszego czerwca błogosławieństwem o godzinie siedemnastej trzydzieści przy kościele. Następnie orszak uda się do Starej Remizy, po drodze będą bramki, tam wojna na przyśpiewki i zabawa. Myślę, że do samego rana przygrywać nam będzie <laughs> wspaniały zespół Tęgie Chłopy, znany w Polsce i za granicą, nasz lokalny zespół od wielu lat z nami współpracujący, kapela Bronka Machla i młody zespół Akord, który gra typowo weselną muzykę, niekoniecznie ludową. Także jeszcze raz wszystkich Państwa zapraszam całymi rodzinami. Dziękuję.
Proszę bardzo, jeszcze pani sołtys Dubrana.
Ja też, korzystając z okazji, chciałam zaprosić Państwa do nas, do O S P Rybiczyzna. Przy współpracy pana wójta Koło Gospodyń Wiejskich w Rybiczyźnie organizuje festyn rodzinny z okazji Dnia Dziecka. To jest taki Holi Festiwal Kolorów i w imieniu Koła Gospodyń Wiejskich bardzo serdecznie też zapraszam. W niedzielę drugiego czerwca o czternastej trzydzieści.
Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo, pan komendant
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, z uwagi na to, że y, sprawa bezpieczeństwa Straży była omawiana po przełożeniu, ponieważ prawdopodobnie komendant powiatowy Państwowej Straży o to prosił, a ja miałem y, sprawy służbowe jeszcze, stąd żem się spóźnił i nie dodałem do tego, co się dzieje jeszcze więcej, tak cyferkowo na terenie naszej gminy. Otóż mamy jedenaście jednostek O S P, Z tego dwie są Rzeczniów i Pawlyczka w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. dziesięć jednostek posiada samochody, w tym jedna jednostka posiada trzy samochody, cztery jednostki posiadają dwie, pięć jednostek posiada po jednym samochodzie. Łącznie, proszę Państwa, więcej jak dziesięć procent mieszkańców gminy to stanowią strażacy, bowiem ogólnie mamy na terenie gminy czterystu dziewięćdziesięciu dwóch strażaków, z czego czterystu trzydziestu pięciu to stanowią mężczyźni, kobiet mamy pięćdziesiąt siedem. I tu taka też ciekawostka, że spośród tych kobiet piętnaście ma to podstawowe przeszkolenie, czyli zaliczyło komorę dymową i może z powodzeniem brać udział w ratowaniu poprzez udział w, w akcji gaśniczej, czyli przy pożarze. Wspomagają nas również młodzieżowe drużyny pożarnicze, których mamy, mamy pięć. Z łączną liczbą członków pięćdziesiąt sześć, chłopców mamy trzydziestu dwóch, dziewcząt dwadzieścia cztery. Przy jednej jednostce w Rybiczyźnie działa, działa orkiestra, jest tam pięciu muzyków z panem prezesem, w tym z panem prezesem O S P Rybiczyzna, naszym radnym Stanisławem. I muszę powiedzieć tak, że y, mamy przeszkolonych ogółem, ogółem czterystu czterdziestu ośmiu strażaków i co jest ciekawe, to nie są tylko ludzie przeszkoleni do udziału w akcjach gaśniczych, czyli do biorących udział przy pożarze, a więc z tych czterystu czterdziestu ośmiu to mamy dwudziestu czterech dowódców, dziewięciu naczelników i tu też taka ciekawostka, żeby uzyskać już kwalifikację, żeby zostać naczelnikiem czy dowódcą, to trzeba mieć to podstawowe przeszkolenie, ale również ukończony kurs z zakresu ratownictwa technicznego. I stąd przy tych przeszkoleniach niektóre nazwiska, niektórzy strażacy będą ujmowani kilka razy, bowiem, bowiem tyle mają tych przeszkoleń. I tak, dowódców dwudziestu czterech, naczelników dziewięciu, strażaków tych ratowników stu siedemdziesięciu siedmiu, konserwatorów sprzętu ratownicze, ratowniczego dwudziestu dziewięciu, z zakresu ratownictwa technicznego siedemdziesięciu, skwalifikowanej pierwszej pomocy pięćdziesięciu dwóch, z zakresu działań przeciwpowodziowych dwunastu, z zakresu ratownictwa wodnego siedem, sterników motorowych mamy trzech, z zakresu współpracy z lotnictwem pogotowia tego ratunkowego osiemnastu, z zakresu ratownictwa wysokościowego pięciu, z zakresu ratownictwa poszukiwawczo-ratowniczego trzydziestu dwóch, pilarzy do drewna dziesięciu. W ubiegłym roku y, zostało przeszkolonych na terenie gminy trzydziestu ośmiu strażaków. I to chyba tyle byłoby, tak, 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 tak cyferkowo, jak, jak to się miało w rzeczywistości na terenie naszej gminy. Bo sądzę, że resztę to chyba komendant dopowiedział, bo
Interesujące.
Jeszcze ja.
Dziękuję bardzo panu komendantowi gminnemu straży.
Pani skarbnik.
Pani skarbnik jeszcze, proszę bardzo.
Jak każdy zaprasza, też zapraszam, ale państwa sołtysów do kasy Urzędu Gminy oby o prowizję.
Najuprzejmiejszy skarbnik, tyle dla sołtysów.
Tyle za darmo i siekiery.
Zanim zamknę obrady, proszę o pozostanie radnych i pracowników Urzędu Gminy na chwilę na sali. Pozostali dziękuję.
Dziękuję.
Zamykam obrady ósmej sesji Rady Gminy Rzeczniów kadencji dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące.